Ten mężczyzna zauważył coś dziwnego przy torach. Gdy podszedł bliżej, zobaczył małą kozę, która utknęła między szynami. Była przerażona i nie mogła się ruszyć. Na szczęście mężczyzna zdołał ją delikatnie wyciągnąć. Koza była cała obolała i wystraszona, więc bez wahania zabrał ją do domu, żeby się nią zaopiekować. Po kilku godzinach spędzonych w nowym miejscu, koza zaczęła ufać mężczyźnie. Dała się głaskać, a nawet brać na ręce. Gdy podał jej butelkę z mlekiem, wypiła wszystko, jakby wiedziała, że jest już bezpieczna. W nowym domu koza szybko się zaaklimatyzowała. Często biegała, bawiła się i cieszyła z tego, że ma dach nad głową. A niedługo później znalazła swojego pierwszego prawdziwego przyjaciela, kota Fafika. Od razu się zaprzyjaźnili i od tej pory byli nierozłączni. Dzień w dzień koza miała nową zabawę. Bawiła się piłką, chodziła na spacery i odkrywała świat z ciekawością dziecka. Życie stało się dla niej prawdziwie idealne. Po spacerach coraz częściej zaglądała do ogrodu, gdzie poznała syna swojego bohatera i z nim szybko się zakolegowała. Razem bawili się, biegali, a koza wyglądała na najszczęśliwszą na świecie. Dziecko nawet dzieliło się swoimi zabawkami, żeby mogli bawić się razem. Koza była szczęśliwa jak nigdy wcześniej. Jeśli kochasz zwierzęta, musisz zostawić lajka i suba tej niesamowitej historii.